Tutaj właśnie ten folder, ten, wchodzimy w niego. Mamy tutaj taki napis, o proszę. Wchodzimy, klikamy w to, klikamy w to, klikamy w to i tutaj mamy end of the line. Klikamy na przed, czyli jeszcze chcemy zrobić tę misję, albo po. Tu, że już nie ma misji, klikamy w to, wkładamy to do głównego folderu, czyli tam, gdzie mamy zapisane gry. Moje dokumenty, GTA San Andreas User Files. Jeżeli to jest dwójka, to usuwamy teraz dwójkę z folderu. Albo chowamy. Albo gdzieś tak położymy, tak? Potem wkładamy to tutaj. Potem szukamy tego w grze, czyli tak. Ja tu mam takie cheaty Mod Sobate. Takie fajne cheaty. Mam jeszcze tylko kilka minut na film, więc się pośpieszę. Dobra, teraz się włącza gra, no nie? Nie widzimy myszki, ale zaraz będziemy widzieć, bo znamy San Andreas, prawda? Dwa end of the line. W tym samym dniu. Wchodzimy w numer 2. I mamy. Wszystko, pełne życie, a pieniędzy to mamy tyle, ile widać. Mówię wam. Jak włączymy cheaty, włączamy nieśmiertelność i to wtedy zmienia kolor. No i życzę miłej zabawy. Dobranoc, a raczej nie dobranoc. <laughs> A w ogóle jaki tam macie dzień, to oglądajcie. Narka.